W spółce pod lupą Elektrotim, spółka, która wykonuje między innymi sieci elektroenergetyczne średniego i niskiego napięcia. Moim Państwa gościem jest pan Maciej Posadzy, prezes Elektrotimu. Witam, dzień dobry panie prezesie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Z Elektrotim zakończył zeszły rok z przychodami na poziomie ponad pięciuset dwudziestu czterech i pół miliona złotych, czyli o cztery procent niższym niż w rekordowym dwa tysiące dwudziestym trzecim. I to się przełożyło z kolei na pięćdziesiąt trzy miliony złotych zysku prawie operacyjnego i ponad pięćdziesiąt siedem milionów złotych EBITDA. I jakby pan podsumował te wyniki?
Czy ja uważam, że te wyniki są bardzo dobre, patrząc na otoczenie rynkowe i na warunki, w których w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym działaliśmy. Tak? Trzeba pamiętać, że mieliśmy przez no, dużą część roku, tak naprawdę do, do czwartego kwartału, praktycznie pauzę decyzyjną, jeśli chodzi o naszych klientów, gdzie no, głównymi naszymi klientami są spółki Skarbu Państwa, czy zależne od Skarbu Państwa. To są przetargi publiczne, to są samorządy, które czekały w ogóle na informacje o tym, jak będą wyglądały ich budżety i ich finanse, które mogą przeznaczać na inwestycje.
Mhm.
To zresztą bardzo dokładnie pokazały dane G U S-u, tak? Produkcja, produkcja budowlano-montażowa za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest siedem przecinek siedem procent niższa niż w roku dwudziestym trzecim, a budownictwo specjalistyczne, bo my tak naprawdę działamy w tych dwóch sektorach, no to spadek jest dziewięć przecinek osiem procent, więc praktycznie powtórzenie tych wyników przy takim otoczeniu rynkowym, ja uważam, że to wyniki są naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Pod koniec ubiegłego roku wartość zamówień, które posiada spółka, wzrosła o sześćdziesiąt sześć procent i do tak pięciuset czterdziestu pięciu milionów złotych. osiemdziesiąt osiem procent z tego będzie realizowana w tym roku. W pierwszych dwóch miesiącach tego roku spółka podpisała umowy na kwotę ponad stu osiemdziesięciu milionów złotych. Będzie rekordowy rok, jeśli chodzi o zamówienia.
Znaczy, jeśli chodzi o backlog i pozyskane zamówienia, wszystko na to wskazuje, tak? No, oczywiście mówienie o tym, jaki będzie ten rok w momencie, kiedy on się dopiero zaczął, no to zawsze przewidywanie przyszłości jest najtrudniejsze, jak mawiają niektórzy, ale no wszystkie, że tak powiem, symptomy na to wskazują. Oczywiście zawsze się może pojawić jakiś czarny łabędź. Mamy kilka ognisk zapalnych na świecie, mamy nierozstrzygniętą sytuację, jeśli chodzi o konflikt Rosja-Ukraina.
Natomiast no, pierwsze dwa miesiące tego roku pokazały tak naprawdę, że jeśli chodzi o portfel zamówień, jeśli chodzi o pozyskiwane kontrakty czy rozstrzygnięcia kontraktów na naszą, na naszą korzyść, no to ten rok powinien być rekordowy. Tak? Zresztą podaliśmy w sprawozdaniu zarządu dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku, ten portfel zamówień nie jest pięćset czterdzieści pięć milionów, tylko jest sześćset dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych, tak?
Mhm.
I cały czas rośnie. Zresztą puszczaliśmy, wczoraj podawaliśmy komunikat o kolejnym podpisanym kontrakcie.
W ubiegłym roku, tak. No, w ubiegłym roku komunikowali Państwo, że w, w tym roku liczycie na przetargi, które ogłosi P K P P L K. Podtrzymujecie Państwo swoje prognozy?
Znaczy, z naszego punktu widzenia bardziej istotne są przetargi, które ogłosi P G E Energetyka Kolejowa, bo chyba około miesiąc temu zostało podpisane takie strategiczne porozumienie między P K P, P L K a P G E Energetyka Kolejowa, że to P G E Energetyka Kolejowa odpowiada za całość kwestii związanych z zasilaniem elektroenergetycznym polskiej infrastruktury kolejowej, czyli to, czym włada P K P P L K.
Mhm.
I te przetargi no, z zapowiedzi, które były publikowane, mają być przygotowywane i publikowane w tym roku. Przygotowujemy się do tego, jest kilka tematów, które w tej, co do których w tej chwili przygotowujemy oferty. Oprócz jakby P K P też monitorujemy to, co się dzieje, jeśli chodzi o trakcję miejską, tak? Czyli to są tramwaje, no i w kilku miastach też trolejbusy. Tam też monitorujemy ogłaszane przetargi i przygotowujemy oferty, czy to samodzielnie, czy, czy w konsorcjach z partnerami biznesowymi.
Ten pierwszego kwietnia, panie prezesie, nie był to prima aprilis. P G E podpisało umowę na dwanaście miliardów pożyczkę, pożyczek, które mają być przeznaczone na rozwój sieci elektroenergetycznych, na co państwo licząc, liczą, biorąc pod uwagę Krajowy Plan Odbudowy.
Znaczy liczymy na to, że będą ogłaszane sukcesywne przetargi związane z modernizacją sieci elektroenergetycznych. Przetargi związane również z budową czy przyłączaniem głównie do sieci wysokich napięć, czyli po stronie linii sto dziesięć kilowoltów i dwieście dwadzieścia kilowoltów wielkoskalowych magazynów energii. My tutaj mamy doświadczenie już, jeśli chodzi o skablowanie, budowę głównych punktów odbioru dla tego typu magazynów energii i bardzo aktywnie chcemy też w tego, w tych, tego typu postępowaniach brać udział.
W ubiegłym roku, tak.
Zresztą każdy, każdy z, każdy z tych O S D, tych dużych, jest ich pięciu, no mówi o tym, że będzie zarówno modernizował własną infrastrukturę sieciową, jak i też przygotowuje się do, do inwestycji w wielkoskalowe magazyny energii.
Mhm.
O tym też konsekwentnie mówi prezes P S E, że wielkoskalowe magazyny energii, rynek mocy, rynek częstotliwości, czyli kwestie związane z bezpieczeństwem krajowego systemu elektroenergetycznego są bardzo ważne. Na to są pieniądze, na to będą przygotowywane przetargi.
No a propos pieniędzy jeszcze, w ubiegłym roku Elektrotim podpisał umowę z Centrum Zasobów Cyberprzestrzeni Sił Zbrojnych. Jak ten państwa pion projektów specjalnych pozycjonuje się pod te wielkie wydatki na wojsko zapowiadane przez polski rząd, ale też przez przecież Unię Europejską, Brukselę?
Czy my w tej chwili no, jesteśmy przygotowani, rozbudowujemy cały czas infrastrukturę jakby wewnętrzną i zasoby osobowe pod kątem dalszego dynamicznego rozwoju i to dotyczy również pionu specjalnego, tak, który, który jest odpowiedzialny za współpracę z klientami z resortów siłowych, jak również i lotniska. Tak? I tutaj też w tej chwili realizujemy dwie inwestycje lotniskowe, ale chyba miesiąc temu była informacja, że powstał międzyministerialny, czyli rządowy zespół, który ma opracować strategię i doprowadzić do tego, żeby każde lotnisko komunikacyjne, cywilne w Polsce miało możliwość przystosowania, czy było przystosowane do prowadzenia również operacji wojskowych w czasie, w czasie wojny. I z tym będą związane konkretne inwestycje, gdzie mamy w tym doświadczenie, mamy know-how, mamy potencjał finansowy, żeby również tego typu inwestycje realizować.
Bardzo ważna rzecz, dywidenda. Spółka wypłaci w tym roku za ubiegły rok dwa złote pięćdziesiąt groszy na akcję. Taka wysokość dywidendy jest zgodna z Państwa strategią na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty piąty. Jak będzie sprawa dywidendy wyglądała w nowej strategii?
Znaczy, powiem tak, ostateczna decyzja co do wypłaty dywidendy należy do walnego zgromadzenia akcjonariuszy. Rekomendacja zarządu i pozytywna opinia rady jest co do wypłaty dwa pięćdziesiąt złotych dywidendy na akcję. Jest to całkowicie zgodne z naszą polityką dywidendową aktualną, bo to jest sześćdziesiąt sześć procent zysku jednostkowego, czyli dokładnie lądujemy w połowie zakresu między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć procent zysku netto. Jeśli chodzi o nową strategię, która będzie w horyzoncie pięcioletnim, czyli na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego, no polityka dywidendowa będzie jedną z części tej strategii. Oczywiście ta, ta strategia jakby powstaje, na razie są jakieś prace wstępne, koncepcyjne, natomiast no nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie realizowali polityki dywidendowej i nie wypłacali dywidendy, jeśli będziemy generować zyski, a to chcemy robić, tak? Więc tutaj myślę, że akcjonariusze mogą być spokojni i tak jak Dwa lata temu Elektrotim wrócił do wypłacania dywidend i przez te dwa lata wypłaciliśmy czterdzieści milionów. Przy założeniu, że wypłacimy kolejne dwa pięćdziesiąt w tym roku, no to w ciągu trzech lat to będzie już sześćdziesiąt pięć milionów złotych transferu zysków dla akcjonariuszy.
Pan Maciej Posadzy, prezes Elektrotimu. Musimy kończyć. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.